Po zeszłorocznej przygodzie na grzbietach tygrysów, przepędzonych po niesamowitych drogach kilku bałkańskich krajów, poczuliśmy podróżniczy niedosyt. Wskoczyliśmy więc ponownie na nasze maszyny i dokończyliśmy objazd fascynujących dzikich rewirów Albanii. Odwiedziliśmy także małe, lecz dumne Kosowo i Macedonię, zwaną Republiką Słońca, by w końcu dotrzeć do najbardziej zadziwiających, malowniczych i nieoczywistych zakątków kontynentalnej Grecji. Droga wycieczko, zapnijcie pasy i trzymajcie się mocno. Ruszamy! Niezwykłe Bałkany Prokopa, sezon drugi. No tak. Miałem dzisiaj sen, że pod moimi oknami rozkłada się targowisko. Okazuje się, że to rzeczywistość, która na szczęście powoduje, że zjem śniadanie, bo w hotelu ich nie serwują, zatem trzeba będzie je sobie skompilować ze świeżych warzywek i owoców, które najechały na miasteczko. A truskaweczki wyglądają la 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 la.
3,50. Okej.
I zamiast kolejny dzień spędzać z jajówą w ustach, choć o jajecznicy w razie czego, gdyby były wątpliwości, to będą świeże owocki. I dla ekipy też. Ale to było moje śniadanie. No to trzeba będzie iść zjeść coś porządnego. Hello, sir.
Dzień dobry panu.
Hi.
Witam.
Are you here every day?
Bywa pan tutaj codziennie? Nie, tylko w piątki.
Every Friday.
Tak, targ odbywa się raz w tygodniu.
Ah, okay. Where are you from?
Skąd pan jest?
Yes.
Ja mieszkam w górach, kocham to miejsce.
Okay, there's a great competition here, so how can you make...
Jest tutaj całkiem spora konkurencja. Są tutaj wyłącznie lokalni farmerzy.
And the buyers are local residents, or they buy it for restaurants or for...
A kupcy to lokalni mieszkańcy? Tak. Kupują produkty do restauracji? Tak, także do restauracji, bo na przykład te truskawki kosztują euro 50.
Market, it costs 2.
A pójdziesz do supermarketu i kosztują 2,50. Pomidory kosztują 3 euro, a w supermarkecie 3,50. I jest tak ze wszystkim. Jabłka 50 eurocentów za kilogram. A jak się teraz żyje w Grecji?
How is living in Greece right now? Because your government changed some time ago.
Niedawno zmienił się wam rząd.
I have no idea about
Nie wiem nic o polityce. Nie obwiniam rządu. Wcześniejszy był taki sam. Gorszy, a może trochę lepszy.
for worse or better.
A kolejny będzie może lepszy, może gorszy. Zawsze tak było i będzie.
Do you have any other business except for being here once a week?
Prowadzisz jeszcze jakiś biznes oprócz tego? To jest moje hobby. Ja mieszkam w górach i tak naprawdę wspieram tutaj mojego kolegę. W poniedziałek jest w jednym miasteczku, we wtorek w drugim.
Today, Friday,
Codziennie jest gdzie indziej ze swoimi produktami. Tutaj ludzie tak robią.
We are here for seeing the monasteries, of course.
Przyjechaliśmy oczywiście zobaczyć tutaj monastery. Czy polecasz któryś z nich?
Which one would you recommend the most?
I know nothing about
Nie wiem nic o nich.
Okay, me too.
Ja też. Dlatego, że religia to polityka i sposób, w jaki to robią, przedtem chronili się przed Turkami, a teraz chodzi głównie... Nie obwiniam ich, bo potrzebują pieniędzy, ale głównie chodzi im o to, aby sprzedać jak najwięcej suwenirów. Jak widzę księdza, to ma złoty łańcuch na szyi i jeździ BMW za ponad 150 tysięcy euro.
it. For 150,000 euros.
Jesteś wolnym człowiekiem?
You're a free man, right?
Jestem. Mam taką nadzieję, ale czy na pewno? Nie, oczywiście, że nie. A ty?
Well, sometimes during the adventure when I ride the motorcycle, I feel like a free man, but usually...
Czasami podczas moich podróży, gdy jadę motocyklem, czuję się jak wolny człowiek. Gdy wjeżdżasz na szczyt.
Yes, exactly, exactly.
Tak, dokładnie. Też jeździłem, gdy byłem młodszy. Robiłem wiele rzeczy, gdy byłem młodszy.
What was the best?
Co z nich było najlepsze?
<laughs> You cannot say.
Nie możesz powiedzieć.
<laughs> I know, I understand.
Wiem, wiem, rozumiem.
Let's get down to business right now, then.
Wróćmy do biznesu. Czy mogę kupić truskawki?
Can I buy some strawberries from you?
Oczywiście, że tak.
Mógłby zostać aktorem w Hollywood, a wybrał sprzedaż truskawek. Tak właśnie trzeba żyć. Jak wolny człowiek.
On umiera z ciekawości, skąd jesteś. Z Polski.
From Poland.
Cześć kolega, eh?
Jest, cześć kolega. <laughs> Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
Cześć koleżanka.
Wspaniale było móc cię poznać.
It was great meeting you. Thanks a lot.
Dziękuję bardzo. Udanych wakacji.
Na lokalnym porannym targu można się nie tylko pożywić, nie tylko uciąć filozoficzno-polityczną pogawędkę, ale również wyposażyć we wszystko, co niezbędne podczas motocyklowej wyprawy. Wziąłbym parę rzeczy, bo w sumie motocykle też potrafią w podróży spłatać figla, a tym da się wszystko naprawić. Króciec, skrzynia biegów, quick shifter, hamulec.
Asystenci niby pomagają, ale jakby jaka rybka spadła, to nie pogardzą. Przypomina mi to próbę robienia interesu przez mojego ojca w latach 90., który jeździł pod kościół z lodami w czerwonce, sprzedawał je z chłodni w samochodzie, a ja liczyłem pieniądze i wydawałem lody. Ale kiedy ojciec się odwrócił, <laughs> byłem jak ten kot. Po intensywnych zakupach czas odpalić nasze koty, czyli tygrysy, czekające na kolejne połacie greckiego asfaltu. Kilka kilometrów stąd krajobraz nagle się zmienia, a coraz gęściej zaparkowane wzdłuż drogi samochody zwiastują, że dotarliśmy do jednej z największych atrakcji Grecji, słynnych meteorów. Zespół 24 prawosławnych klasztorów zbudowanych na szczytach stromych, niedostępnych skał miał chronić średniowiecznych mnichów przed wrogimi atakami, głównie ze strony Turków. Okazuje się jednak, że nawet dzisiaj można tu spotkać krewkich obrońców, którzy nie zawahają się przed niczym, żeby nie dopuścić na przykład ekipy filmowej do pokazania klasztorów swoim widzom.
Przestań filmować.
Don't touch the camera, it's private.
Nie dotykaj kamery, to prywatny sprzęt.
Przyszedł pan i robi aferę, że nie można filmować. So we will film you.
To będziemy filmować ciebie, okej? Tak.
You don't know the number for the police?
Nie pamiętasz numeru na policję? To 112.
It's 112.
Oh, yeah.
Yeah. Call them and we will talk.
Zadzwoń do nich, to porozmawiamy i powiem im, że próbowałeś zniszczyć kamerę.
And I will tell them that you tried to destroy the camera.
Tak, mamy to nagrane.
It's recorded. Yeah. Czasami w podróży zdarzają się różne dziwne afery, ale cóż zrobić? Czasami jeden nadgorliwy strażnik Teksasu potrafi zatruć życie turystom. Za chwilę też zostaną aresztowani. And show me
Pokaż mi rozporządzenie, gdzie jest napisane, że nie mogę filmować z tego miejsca.
the law. No, it's not. Show me the law where it says that I cannot film here. Gniewny grecki wojownik, który niestety się nie przedstawił, nie dał sobie wytłumaczyć, że jesteśmy zwykłymi turystami. Nie kręcimy tu żadnej reklamy, ani nie zamierzamy wkraczać z kamerami do wnętrza klasztoru. Nie chcieliśmy robić zadymy, więc grzecznie odjechaliśmy w inne miejsce, żeby na spokojnie pokazać wam okoliczny krajobraz. Nasz prześladowca nie zamierzał jednak łatwo odpuścić. Przepiękne te greckie meteory, nie mylić oczywiście z meteorytami, bo meteoryty spadają z kosmosu na Ziemię, a dzięki temu Bruce Willis ma pracę i może Ziemię ratować przed zagładą. Natomiast meteora to po grecku obiekt wiszący w powietrzu, czyli dokładnie to, co widzimy na załączonym obrazku. Klasztory unoszą się, jakby wisiały gdzieś w przestrzeni, a tak naprawdę stoją na formacjach wyrzeźbionych przez naturę we współpracy z człowiekiem.
Jesteś zabawny. Bardzo zabawny.
No cóż, nie zdążyłem wam opowiedzieć o tym, że tutejsze klasztory to nie tylko turystyczne atrakcje, ale przede wszystkim miejsca modlitwy i odosobnienia dla mnichów, którzy wciąż żyją zamknięci za ich murami. Szkoda tylko, że do dzisiejszych czasów z 24 oryginalnie wybudowanych klasztorów aktywnie działa zaledwie 6. Nie zdążyłem też powiedzieć, że tytuł płyty zespołu Linkin Park, czyli Meteora, pochodzi właśnie od tego miejsca, które zachwyciło muzyków. W poszukiwaniu miejsca, gdzie mógłbym to wszystko nagrać, pojechaliśmy jeszcze kilka kilometrów dalej, mając przez cały czas w lusterku srebrnego Forda, śledzącego każdy nasz zakręt. Przez chwilę czułem się wręcz jak bohater jakiegoś filmu z Jamesem Bondem. Oczywiście nie mamy żalu do naszego strażnika Teksasu, że próbował wykonywać swoją pracę, przekonany zapewne, że wtargniemy z naszymi kamerami do wnętrza klasztorów, no ale nie mieliśmy w ogóle takiej intencji. Bylibyśmy ostatnimi burakami, gdybyśmy chcieli kręcić w środku, wiedząc, że nie wolno. Zresztą ekipa Jamesa Bonda, która kręciła tutaj Tylko dla twoich oczu, też się o tym boleśnie przekonała, bo weszła w konflikt z lokalnymi władzami kościelnymi i musieli w połowie zdjęć się stąd zawinąć. A ekipa Gry o Tron wytworzyła scenografię przypominającą te oto widoki, czyli meteory, na komputerze, bo w ogóle nie dostali żadnych pozwoleń na to, żeby tutaj filmować. A skoro już zakończyliśmy konflikt z lokalnym strażnikiem, to możemy wskoczyć na maszyny i tradycyjnie, jak to w podróży, dać im miodu.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest
Mimo że ostatecznym celem naszej podróży jest południe Grecji, czyli półwysep Peloponez, to na chwilę zboczymy z obranego kursu, kierując się w przeciwnym kierunku, w pobliże granicy z Albanią. To właśnie tam znajdują się góry Pindos, stanowiące część Parku Narodowego Vikos Aos, przecinanego przez jeden z największych kanionów Europy.
And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high.
Ain't nobody, ain't nobody like you.
W praktyce z perspektywy motocyklowego siodełka oznacza to, że spokojne, łagodnie kręte drogi wkrótce przerodzą się w dziko zawiłe, stromo wznoszące górskie serpentyny. A po to przecież między innymi tutaj przyjechaliśmy. Na końcu tej drogi znajduje się maleńka wioska Papingo, zwana też Papigo. Miejsce niezwykłe, niezbyt często odwiedzane przez turystów, a uwierzcie mi, warto to zmienić.
You're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody, ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ooh. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ooh. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.
Nie na darmo mówi się, że Papigo to najpiękniejsza wioska w całej Grecji. No i powiem wam, te opinie nie są bardzo przesadzone. I droga, i to miejsce, i ten cały setup, i nawet ten mały koleżka. To wszystko sprawia, że mam ochotę tutaj zostać na parę dni, a nie na chwilę. A może się uda. Ale pięknie. Dorotka, przyjedziesz tutaj? Małe papingo, czekam na ciebie pod dzwonnicą. No buziaczki, pa.
Prosiliście wiele razy, żebym zabrał w podróż Dorotę Wellman. Umówiliśmy się tutaj w tym miejscu, no ale póki co jeszcze nigdzie jej nie widzę, więc poczekam, no. Na fajne kobiety trzeba czekać. Ale nie za długo. O, dzień dobry. Cześć.
Hi.
Hi. A w dzisiejszym odcinku Dzień Dobry TVN razem z Dorotką porozmawiamy o miejscu, do którego dojechaliśmy z Bebkiem, bo dojechaliśmy tutaj po ciemku i do końca nie wiemy, gdzie jesteśmy. Hi.
Cześć.
So tell me about this place.
Cześć, opowiedz mi o tym miejscu.
Where are we?
Gdzie jesteśmy?
What is this surroundings?
Oh, we are at Mikro Papigo.
Mikro Papigo.
It is a traditional
To jest tradycyjna mała wioska, bardzo mała, ale możesz tutaj robić mnóstwo rzeczy, od korzystania ze szlaków turystycznych po rafting, czy po prostu podziwiania pięknej przyrody.
village, small village, very small. But you can do many things here, like hiking, rafting, and see the nature close enough.
This surrounding, it's a national park, right?
To, co nas otacza, to park narodowy? Tak.
Yeah.
Jak się nazywa?
What's its name?
Wąwóz Vikos.
The name is Vikos House.
And the place we stayed at, the hotel, is called The Towers, but The Towers is also...
A miejsce, w którym nocowaliśmy, nazywa się Wieże Papikko, ale to nie jedyne miejsce, które jest tak nazywane.
Also the mountains there, yeah, they call them also towers.
Te góry nazywane są wieżami.
Can you climb up there?
Można się tam wspinać? Nie sądzę, ale możesz wspiąć się na górę Tymfis, gdzie znajdziesz Smocze Jezioro.
But you can go up to the Tymfis Mountain and see the Dragon Lake.
Dragon Lake.
Smocze? Tak, są tam małe stworzenia przypominające smoki, dlatego tak je nazwali.
Yes, they have some little creatures they named Triton. That's why they call them Dragon Lake.
Panie i panowie, czas ruszać dalej w drogę.
So, ladies and gentlemen, it's time to go with our adventure even further.
Czas spróbować raftingu z Bebkiem.
Now we'll go rafting with Bebek. It's rafting time. Yeah. Okazało się, że niedaleko naszego pensjonatu jest wyjątkowo urokliwa rzeczka zwąca się Wojdomatis, na której można przeżyć małą przygodę. Najpierw jednak należy przebrać się w odpowiedni kostium, w którym poczułem się wyjątkowo męsko. W takim stroju, w takim orzechu na głowie mój dziadek w latach 60. jeździł po wsi. Dziś, można powiedzieć, składam mu hołd. Mam nadzieję, że nie skończy się to jak w filmie gangsterskim, gdzie dają nam łopaty i każą kopać swój własny grób. Nie na to się pisaliśmy. Okej!
Dzień dobry, witamy w Papigo Adrenalin. Nazywam się Janis i będę dzisiaj waszym przewodnikiem.
To jest raftingowy ponton. Jak widzicie, w jego dnie są dziury. Może wydawać się wam, że przez nie dostanie się woda do środka, a one służą, aby woda, która dostanie się do pontonu w trakcie spływu, miała jak wypłynąć na zewnątrz.
So basically,
Czyli zasadniczo jest bezpiecznie. Tak jest. Ja będę siedział na tyle pontonu i będę nim sterował, a wy będziecie siedzieć po obu stronach. Musicie uważać, bo zewnętrzna część jest śliska. Tutaj wkładamy stopę i to jedno z najważniejszych poleceń, abyście w czasie spływu nie wypadli za burtę. Dzięki temu będziemy się trzymać.
Hold yourself. Now the paddle.
Jak wiosłujecie? Trzymacie wiosło na końcu w ten sposób. To bardzo ważne, aby trzymać wiosło w ten sposób, a nie inny, bo gdy uderzycie nim w coś, nie uderzycie osoby obok. Uważajcie też na drzewa. Mogą się pojawić gałęzie. Gdy tak się stanie, pochylcie się i nie unoście ich do góry, bo gdy je puścicie, możecie uderzyć drugą osobę, czyli mnie.
It's only me behind. <laughs> I'm gonna get on my feet.
To może być niełatwe. Czy my zginiemy?
are we gonna die?
Nie dzisiaj. No to płyńmy.
Mimo że z prawdziwym raftingiem nasza pontonowa wycieczka ma niewiele wspólnego, to okazuje się bardzo przyjemnym przerywnikiem w podróży. Rzeka jest obłędnie czysta, okolica przepiękna, a ja niezgadatliwy, więc czego chcieć więcej.
Jesteście po raz pierwszy w tej okolicy? Tak, i pierwszy raz robimy to. Pierwszy raz spływacie. Ja też.
Okay, let's go. Do you live
Mieszkasz tutaj? Tak, od 2012 w Papigo. Nocowaliśmy tam. Mieszkasz w wiosce czy większej mieścinie?
or the small part or the big one?
W większej, tej, przez którą przejeżdżaliście. Urodziłeś się tutaj? Pochodzę z Juani. Wychowywałem się tam i później się tutaj przeprowadziłem. Jak się nazywa to miejsce? Masz na myśli góry? Jesteśmy na wysokości Zahori. Naprzód.
Yeah. Mój tata kiedyś kupił łóżko wodne i dopóki działało, to właśnie mniej więcej tak się na nim czułem. Ale potem się okazało, że miało wadę fabryczną i tata się trochę zmoczył. Forward!
Masz rodzinę? Mam żonę i dwójkę dzieci.
The wife.
To żona była na górze? Nie, to tylko osoba, która pomaga.
But your wife knows.
Ale twoja żona o niej wie.
Let's.
Bebek, porzućmy wszystko i zamieszkajmy tutaj.
Piękne kolory od złocistego po turkusowy.
Golden brown to this turquoise one. Patrzcie, jak tam ładnie. But the water is
Jednak woda tutaj nie jest taka ciepła.
geology here is like stunning.
Geologia tutaj jest fantastyczna. Tak wyglądają skały w całym regionie.
The nature is
Natura jest najlepszym architektem. Dokładnie tak. Zróbmy sobie małą przerwę, aby napić się ze strumienia.
how do we park?
Jak się parkuje tę łódkę? O tak.
Like this. We jump out?
Możemy wysiąść?
Mówiłem, że idziemy do chatki. One zawsze są w takim ciemnym miejscu.
Oh!
Thank you.
Tutaj macie szklaneczki. Jeśli chcecie spróbować wody ze strumienia, to płynie on tam, a później mamy do spróbowania lokalny alkohol z miodem i cynamonem lub herbatę, jeśli nie chcecie alkoholu.
Nie bajasz się, bebek, napić wody ze źródełka?
Chcemy alkohol.
Chcesz bardziej z takiego korzenia?
A można to korzenie jeść?
Pijaj. A. <laughs>
Ciasteczka? Domowej roboty. O, super.
Is it
Czy to ciastka?
what is it? Cookies. A, okej. Okay.
Dziękujemy. Piekła je matka właściciela.
Very nice.
Ogólnie fajnie. Jak będziecie w okolicy, polecamy wam taką wycieczkę. Warto. Nawet jak wam się nie będzie chciało zsiadać z motocykla, to zróbcie to. A jakbyście się martwili, że jesteście za duzi, za grubi, za mali, za jacyś tam, nasz gospodarz ma wianki, nawet w rozmiarze 4XL. Właśnie taką mam na sobie. Oh, ah, frog.
Żaba.
Oh yeah, the frog!
Thank you.
Dziękuję.
Now let's go.
Płyńmy, musimy być przed nimi. Idziemy.
This.
Jak się przyjrzysz, to drzewo wygląda, jakby miało malutką twarz. To znak rozpoznawczy, że się zbliżamy.
Jak to czasami bywa w filmach albo w restauracjach, najlepsze pojawia się na końcu.
Gotowi? Tak, płyniemy.
Po godzinie spokojnego dryfowania po rzece wreszcie zaznaliśmy odrobiny adrenaliny i znów poczuliśmy się jak rozchichotane dzieci.
As long as you are next to me, every step of the way. As long as you are there for me, I'll be there for you. As much as I have been with you, it's never enough. As much as I have done for you, there's more I will do.
Było ekstra, bardzo mi się podobało. To jest kolejny przykład sytuacji, gdzie na początku trochę ci się nie chce tego robić, myślisz sobie, nie, może jedźmy tymi motorkami, będziemy mokrzy, po co to wszystko. A potem jak się przełamiesz i już zaczniesz to robić, to naprawdę jest fajnie i nie żałujesz, że podjąłeś tą decyzję.
Mądrzy coache o białych zębach nazywają to, zdaje się, wychodzeniem ze strefy komfortu. Tak samo jest z jazdą motocyklem. Wiadomo, że najwygodniej podróżowałoby się klimatyzowanym SUV-em, w którym jedynym odgłosem byłoby okazjonalne chrapanie współpasażerów, ale dopiero na jednośladzie można w pełni doświadczyć mijanych krajobrazów. Nie tylko je zobaczyć, ale również poczuć, kiedy przez otwarty kask do twojego nosa docierają nuty buku, sosny, ostrokrzewu, rododendrona, storczyków i fiołków. Oraz raz na jakiś czas mięsa obracanego na grillu przy rynku jednego z lokalnych miasteczek. Patrząc na jego mieszkańców, niespiesznie spędzających razem czas, jakby liczyło się tylko to, co tu i teraz, po raz kolejny myślę sobie, tak trzeba żyć. A już w następnym odcinku zamoczymy w morzu nogi i nie tylko. Wzorem króla Leonidasa wykrzykniemy This is Sparta! Sprawdzimy, co oferuje lokalna grecka kuchnia oraz niczym Smigol z Władcy Pierścieni popłyniemy w rejs po ciemnych jaskiniach.
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh.